Z tej strony Liska i z nami jest Aklime.
Aklime gry. Hejka.
No. O, ogólnie
No, zrobiłam na
nie wiem, jedenaście minut może będzie trwał ten odcinek, może ponad, bo nie, bo rozmawiamy normalnie, nie wiem, ile mi starczy e, hajsu.
No, okej.
Dobra, gramy, żeby już nie marnować czasu.
Dobra, to ja cię, ja cię będę uleczać.
No dobra.
Powiem.
Ogólnie, e, jak, jak się... Jak się roz... Mogę poprosić mamę, żeby mi też potem doładowała, bo to jest mój telefon. Czemu mnie uleczasz?
No tak. Ja cię uleczam, bo, bo i tak jakby cię ktoś zaatakował, to już masz dwa metrów.
Aha, dobra.
To, to jest tak jakby kruk to robi, bo jak ktoś bije, to wtedy ten.
Ratunku, ratunku! Bij mnie, bije, bij mnie, bije. Ulecz, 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 ulecz. Dzięki, dzięki, dzięki. Dzięki, zabiją mnie, ulecz.
No.
<laughs>
Ta głupia bańka.
Głupia banka. My więcej rozmawiamy niż się nagrywa odcinek.
Aha.
<laughs> X D.
Ja zbieram na dwieście monet, więc jakoś ważne to nie jest.
Dobra, graj. Gramy. Drugie miejsce. Mam misję, żeby wygrać z El Primo.
Aha, no to no, spróbujemy.
Dobra, bierz jedno, bierz drugie.
Patrz, jego minka jest taka słodka.
No. A ja mam taki, yo. Nie, ja, ja nie chcę, ja nie chcę z, się, z nim bić. Pomóż mi, pomóż, ratuj, help me, help. Help, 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 help.
Chyba mi. Nie wiem, chyba mi help, bo po pierwsze ja zginęłam. Uciekaj.
Aklime, help.
Nie mam help.
Ratunku, help.
Ale on głupi. No przestój na mnie. O, przecież nie mam siły. Chodź, ja cię teraz zabiję. Chodź tutaj.
Chodź, ja tego, tego. O ja, ja cię sunę, ja cię sunę, nie. Dobra, pięknie, pięknie. Tylko, skok, ja.
Masz teraz.
Ja nie dość się, a, o, o, o. Biorę ci, ile kubów, ile kubów, ile kubów, ile kubów, fajnie. Ile masz? Pięć, dobra.
Ja idę, spróbuję ją zabić.
No dobra. Ja cały czas patrzę, ile minut rozmawiamy, żeby mi ten... O, tu jest, uważaj na nią, uważaj! O, ja nie dam rady z nią chyba. Ja się boję.
Tak, no podejdź do niej.
Ja się boję, ona mnie załatwi przecież. Ona jest na daleko, ja na blisko, człowieku.
No to podejdź, nie umiesz.
Bo ona mnie załatwi, jak ona jest na daleko. Ja na, bli- na daleko właśnie, jestem na blisko.
Masz H P zadane. No ale no jak ty zamierzasz wygrać?
Dobra, dobra, ja się boję do niej podejść, no nawet.
Jak ty zamierzasz wygrać, gdy ty nie naładujesz ulta, jak jej nie walniesz?
No bo się boję, bo mnie załatwi. Nawet jej, ona strasznie szybko łazi, jeszcze ulta włączyła. To dopiero szybko.
Mam leczenie.
Ha, ratunku, ratunku, ratunku. Zginę, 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 zginę. Ulecz, ulecz. Dzięki, dzięki, dzięki.
Nie gadaj, że
Nie do widzenia, nie. Jest.
była ta runda.
Ale serio. <sighs>
Ja może chyba zagram kolegą.
Koletą, dobra.
O, kolegą.
Ty. <laughs> Tak. Chwila, coś robię, coś robię.
Dobra, spoko.
Dobra. No. Dobra. Mm. Cztery, min- cztery minuty trwa odcinek, jak ja wolno łażę.
Fajnie by było, jakby wygrali.
Bierz tamtą. Bierz tu. Tu są dwie, jedna ty, druga ja.
O, kruka już widzę.
O, to źle to tam. Czemu ja nie je, no?
A wiesz, że jak ktoś ma coraz mniej H P, to ja mu coraz mniej zadaję.
Aha, to spoko.
Nie, to nie jest właśnie spoko.
Śmiesznie, nie no, śmiesznie trochę. Ona mnie zabije!
Jeszcze do mnie podjechał.
Załatwi mnie!
No.
Załatwili mnie typy.
Ale to nie na nie go płakać.
Nie możesz, ja... Musisz grać tym. Wiesz czym. Kim.
Nie. Ja zaraz biję na nim.
Mam megaboxa! Ej, cicho, cicho.
Zaraz biję na nim na.
Ej, no mam megaboxa, no! I na odcinku otwieram.
Dobra.
To tak, ja mam... Można powiedzieć, że taką zapewnienie. Niech tu nie będzie żadnej legendy, ani, ani Leona, którego bardzo kocham. Nie ma nic.
Łe.
Mue.
No, mi się wydaje, że ja mam tylko szczęście.
Musiałem kotem dropnąć.
Tak. Potem dropniesz kota, bo się mają pojawić.
<laughs> Ej no, kota! Kotem dropniem kota!
No kot nie kota, przecież to oczywiste.
X D. Ale nie no, ogólnie e, widzowie chyba nie wiedzą, o co chodzi.
No, że do Brawl Stars mają, ma dojść kot.
No właśnie, mają też mm, dwie nowe postacie. A właśnie, a ratunku, on mnie załatwi, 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 załatwi. Spadaj, spadaj ode mnie, spadaj typ, spadaj, zostaw mnie. Ja się boję tego typa. Zostaw mnie.
Ten typ mnie goni. Gdzie ty jesteś?
Ja już nie jestem gdzieś daleko, ale mogę się...
A, ratunku, ratunku. Dobra, ten typ.
Mogę się uleczyć. A tak nie uleczę się moim mocą.
A, dobra, masz ulta, masz ulta.
Ja bym chyba...
Rzuć na tego, tego, tego. Dobra, dam radę z nim się zabić? Pobić? Ratunku, ratunku. Lecę z tym. Lecę na ciebie, lecę. Lecę, lecę. A! Zginęłam.
Na szczęście.
Spike. Sekunda.
To jest jakiś czas i nie słyszałam.
S- Sorry, ale mama do mnie dzwoniła, dlatego była ikonka, niestety nie mogę tego wyciąć. Drugi na drugim odcinku mi mama dzwoni.
Aha, no to musisz, musimy od nowa chyba zacząć.
Nie. Najwyżej postaram sobie to wyciąć.
No i na szczęście na iPhone'owym nagrywaniu może nie można z kimś gadać. No można przez Discorda, ale...
No można. Szkoda, że ten... Nie, nie masz nic na koncie, bo tak to ja muszę płacić. <laughs>
No, sorry. Ostatnio miałam trzydzieści złotych i godzinę rozmawiałam.
trzydzieści? Gdzie ty to wydałaś, człowieku? Gdzie wydałaś? A ratunku, ratunku, ratunku.
I gadałam z Kasią przez godzinę.
<laughs> Co? I trzydzieści złotych na to poszło. Aha.
Tak. A co?
Ratuj! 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 Help me! Help!
No, już się boi. Widzisz?
A, ratunku, help! Help me, help me, help me, help! Sorry, że piszę, widzowie. Dzięki za uleczanie i... I chodź tu, chodź tu, chodź tu.
A wiesz, jaki mam pomysł? Ja będę do tego dymu wchodzić, a ty będziesz miała pięć power punktów. Potem sześć, potem siedem.
X D, X D.
Tak?
A, weź mnie ulecz, ulecz, ulecz. Aha, aha, dobra, coś takiego, dobra. No to czekam na ciebie.
<laughs> To idealny pomysł.
Nie, Pamper, zostaw, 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 nie, zostaw, zostaw, ty nie, zostaw, zostaw.
Tak, cztery.
A, ratunku, ratunku, Pamper albo, albo ty, albo, a, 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 ratunku, ratunku, ratunku.
O kurczę.
Siedź się, ale no nie jest tak źle.
No w sumie plus jeden do swojego rangę.
No ba, ja też.
Ale tak, mam tą samą rangę. No dobra, ja tylko.
Ja, aha, co? Ja mam pie... Co? Ty masz na tej postaci piętnaście. Nie gram z tobą, ty.
Ty też masz na El Primo piętnaście.
No chodzi mi, że to... <laughs> Jestem najsłabsza.
O nie, Rosita. To nie jest aż tak źle. No ale.
Co? Dlaczego nara?
Nie, nie mówię nara, tylko mówię, że nie jest tak źle z tą ręką.
Zrozumiałam nara potem.
No, mam laginta.
No, czemu tego z tej...
No.
O, kubka. Chodź. A, ratunku, ratunku, nie. Zostaw mnie, zostaw. Chodź ze mną, chodź ze mną, chodź, chodź, chodź.
Szkoda.
Ja, ja zginę i bierz moje cuby, bierz moje szczątki. <laughs> Nie uleczaj mnie! Ja mam zginąć!
Dobra. O, guma balonowa.
No, dzięki. I bierz. I teraz wyłaź i się kam w krzakach, a się ja odrodzę.
Trzy, trzy, dwa, jeden.
Jeden. Dobra. No i nie... Ludzie, co, co, co to jest? Co to jest? Co to jest?
No to jest jego gadżet, a co?
A ratunku, ratunku. On ma sześć, on ma sześć, nie dasz rady z nim. Nie dasz rady z nim. A ja dam, a ja dam, a ja dam, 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 dam.
Uciekaj, bo on przez, przez tą obronkę będzie miał no więcej siły.
No właśnie, a ratunku, ratunku, ratunku.
No, dwie sekundy, nie mogłeś poczekać. Minus trzy.
Musiałam się bić z nim przecież i tak.
Głupiego sturcia muszę wziąć.
<laughs> To ja się będę uleczać.
Ja na
A wiem, wiem, że e, postacie mają tak, że jak chodzą, to im się ult ładuje. Albo to jest zbagowane, albo po prostu tak jest. Pokój jest słaby dosyć, ale dam radę nim.
Ciekawo?
Kakao, kakao! Czy, czy Sandy pokonam? Czy Sandy pokonam?
Na pewno.
Ja, ja myślałam, że to ty jesteś tam. Sandy pokonałam, jak co.
Tak, ale to mi nic nie daje, bo i tak nie odejmuje. Cztery, no nie wytrzymam. Niedawno miałam czternaście tysięcy pięćset, a teraz będę miała czternaście tysięcy czterysta.
czternaście tysięcy czterysta. Cztery... Nie, jeden <laughs> będziesz mieć. Ile będzie? Aha, a ile tutaj? Dobra.
A wiesz, co ci powiem na odcinku?
No.
Graj z Liską, a będziesz miał jeden pucharek.
<laughs> Dobra, ogólnie dwanaście minut trwa, więcej niż z Esakiem. Więc mo- może będziemy kończyć.
Okej.
Więc pa pa!